Mniejszych grupach, wspólnotach, w rodzinach mamy tak czasami, że my się dobrze znamy i wiemy, kto ma jakie grzeszki, kto jakie ma wady i potrafimy czasem tych ludzi bardzo mocno punktować, niekoniecznie w twarz, ale często gdzieś tam za plecami. I z podobnym doświadczeniem spotyka się dzisiaj w Ewangelii Jezus, który po powołaniu Mateusza idzie do niego do domu. I tam właśnie faryzeusze zarzucają mu, że jada z celnikami i grzesznikami. Może właśnie jest tak, że ja nie przyznaję się do tego, że jestem grzesznikiem i dlatego na innych wskazuję palcem. Mówię, że to wy macie z tym problem, to w was jest wina. Warto zobaczyć właśnie, że czy ja w tym Wielkim Poście potrzebuję Bożej pomocy, bo uznaję to, że jestem grzesznikiem i potrzebuję nawrócenia.